Co tam, gwiazdor? Jezus, co ty masz za liście tutaj? Gdzie ty spałeś? Chodź tu, co ty masz? Lecimy, nie? W teren. Stęskniony? E, już nie, bo już myśmy się widzieli, nie? Ogon w górę, idziemy po srebra, Stefano. A dzisiaj pochodzimy ze srebrnym Ludwiczkiem. Kurde, walą ostatnio takie fajne srebra, czarne kciuki. Ludwik wykop vlog, może mi się uda w końcu jakieś fajne srebro ciachnąć. Mój plecak już, już wyjechany, ale robiłem główny błąd, wiecie, bo wsadzałem szpadel do środka tą ostrą częścią. I teraz mam, że o, dziury widać. No to jestem. Dawno niewidziany w takich okolicznościach przyrody. Siemandero, czarne kciuki, witam wszystkich serdecznie na kanale Adi Wejherowo. Słuchajcie, przeszedłem kurwa z pięćdziesiąt metrów, musiałem usiąść. Żar z nieba niesamowity. Może w lasku trochę cienia, na polu to by w ogóle nie było sensu. Nie dałoby rady, żeby w ogóle pochodzić. No dlatego wybrałem las, idę sobie połazić. Liczę na srebra, bo wiem, że tu srebra wychodziły. Czy trafię? Loteria, no. Loteria, ale zawsze to dla zdrowotności, nie? Także zapraszam na seansik, zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dania łapki, włączenia dzwoneczka i lecimy po te skarby. Kochani, pierwszy strzał, a ja tu sobie czyszczę, to czyszczę, mówię, kurde, jakaś blaszka wyszła. Patrzcie na to. Patrzcie na to. Ale to jest petarda, no to jest pierścień jakiś. Pierścień jakiś i on tak jakby był w środku pozłacany, ale jest czacha, nie? O kurde, ale się trafiło. Widać jedno oko, białe te, te, te oczodoły czerwone. Tu w środku jeszcze coś widać, jakieś takie wypustki. Nie wiem, nie chcę go prostować, bo, bo wiem, że jak go wyprostuję, to on mi zaraz się tu połamie. No ale jest totalna petarda. <laughs> Pierwszy strzał. <laughs> Las czeka na mnie. I drugi. Drugi sygnał. Ale to wygląda chyba na jakiegoś współcześniaka. Co to jest? A, jeden grosik na szczęście. A, jeden grosik na szczęście zawsze fajnie wróży, nie? To jest taka dobra wróżba. dwa tysiące, chyba szósty rok.
Chyba jest moniak. Chyba jest moniaczek. Moniaczek. Ja sam wyglądam jak moniaczek. Kurwa, jak mokraczek normalnie. To jest niewyróba, nie? To jest totalna niewyróba. To nic, ciśnienie wykopkowe jest. Ojejku, co to jest za piękniś. To nie jest moniak. To jest guziol. To jest guziolek. No to sekunda, biorę szczoteczkę. Coś pięknego. Coś pięknego. Z łóżkiem. Ma jeszcze łóżko. Ale patrzcie, jakie te liście takie powyginane, jaki pięknie zdobiony guziolek. Fajna rzecz. Naprawdę ładny, nigdy takiego nie widziałem. No i petardziunia. I do pudełka. Nagrywamy, nagrywamy. To są resztki skóry. Resztki skóry. A zaraz zobaczycie. Portfolio. <laughs> Czyżby się kolejne portfolio trafiło. Patrzcie, jak to ze mnie leci. Nie, to jest totalna masakra. Ktoś tam już pisał. Niewyróbka, totalna niewyróbka. Myca mokra, cała pot się leje. No ale co zrobić, jak jest ciśnienie. Kurde, co to jest? A bo to jakaś... A, kurde, już dobra. Tornister. To będzie tornister. Zobaczę dalej, czy cokolwiek z tego wyjdzie. Wykopany spod drzewka. Wyskoczył tutaj, kurde. Gdzie on tu jest? Tu. I co tu wyszło? I co tu wyszło? Pięć fenoli. Pięć fenoli z Cesarstwa Pruskiego. Zajazd, bo zajazd. <laughs> Zajazd, bo zajazd. Ale idąc po lesie, wiecie, nastawionym byciem na fenola, no mam w końcu. Mam znowu. Wiecie, jak to jest, ja po wakacjach, po takim tam jakimś wyjeździe yy, <laughs> na saksy, to uwielbiam trafić fenola, bo wtedy mi się już podoba, wtedy ja wiem, Adrian T jest doma. <laughs> Achtung, Achtung, meine Damen und meine Herren. Patrząc po rantiren, będzie to P R L-en. Nie, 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 nie. Orzesz, kurka. Co mam? Mam jeden silver groschen. Jeden silver groschen. <laughs> Jest srebro, ale mi kapie na telefon.
Wchodzę i mam. Wchodzę i mam. Ludwik, <laughs> Ludwik, wykop vlog, przyniósł mi szczęście. O, na telefon tego potu. Jeden silver groschen i centralnie na drodze, nie? I centralnie na drodze. Szedłem w tamtą mańkę i... No ale szedłem tą stroną. Tą mańką, wracam sobie tą i patrzcie. I jedynka silverek. I jest strzał, i jest petardziunia. On jest taki wyjechany, tysiąc osiemset. No wyjechany, ale jest srebro, jest srebro, jest srebro i jest petarda. Stacja się należy, nie? Przy takim strzale stacja się należy. Ojej, ale wiecie co? Nie ma na mnie, patrzcie, nic suchego. To jest wszystko, wszystko mokre. Pot leje się z czapki, kapie. Nie wiem, to jest na chwilę obecną przy tych upałach, które są, to jest naprawdę ciężka sprawa, ciężka sprawa. Wiadomo, no, ktoś ma ochotę pochodzić, to zrobi wszystko, żeby pochodzić, ale nie wiem, czy nie przerzucić się już w tym momencie na plażówki. Napiszcie w komentarzu, co byście woleli. Las, plażówki, to wszystko od was zależy. Dla mnie kopanko to jest kopanko. Ważne jest pipiripi w uszach, nie? <laughs> Stacja. A co to jest? Ech, ech, kurde. Jakiś zamek. A, ja myślałem, że jakiś łańcuszek. <laughs> Zmyłka taktyczna. Samo południe. Samo południe. Catastrophation. <laughs> Czas się zawijać. Idę tam. Góra, kierunek samochód. Ale jeszcze, yy, bo jestem na skrzyżowaniu takich, to <laughs> dróg. Akurat mi się przypomniało, że miałem pozdrowić od Marty Krzyżaniak i od wujka Adiego. <laughs> Filipka, Mikołaja, Marysię i męża Dominika. Pozdrowionka, trz, żółwolek dla was. A cały czas wychodzą te stare polmosy. Cały czas wychodzą te stare polmosy. No a sami wiecie, że jak wychodzą stare polmosy, no to kurde, gdzie on mi tu wpadł? To i muszą wyjść jakieś starsze monetki, nie? Ale i tak już spadam, spadam. Jeszcze te haszczungi obejdę i czas na mienia. O, jeszcze jedno, ten fanta odłożę.
Susza jest. Susza jest, tak samo na działce. Kurde, trzeba podlewać. Dobra, pokazuję wam fantora. Fanciora. Fantora, kurwa, Fantomasa może. Lubię to znajdywać też, bo mogę pozdrowić Polski Związek Hodowców Gołębi. Nie wiem skąd wy zawsze piszecie. Także pozdrawiam wasze strony P L dwadzieścia dwa, Cierłeni, jak orężada do bociana czerwona, najlepsza ponoć. Taki numerek, taka obrączka. Queens, jak to mówią. Queens. Robię krótkie podsumowanie tego mojego, no trzy godziny, trzy godziny łażenia, trzy godziny łażenia. Sami widzieliście. Żar z nieba, ale patrzamy. Obrączka, jakieś tam pięć groszy, dziesięć groszy, grosik, no guzik, guzik fajny, guzik naprawdę fajny, fajnie zdobiony. Mega, mega mi się podoba. Nigdy takiego nie widziałem. Piąteczka fenolowa, cesarstwo, srebero, jeden silver grosik, ale taki jest wytarty. No ale to srebro to jest jeden czy co? Jeden. No teraz mnie tu tak z przodu coś zmyliło. Jeden silver groszem, tysiąc osiemset pięćdziesiąt pięć, o. Jak w tym W D czterdzieści wyszło. Jest Kaiser. No i dobrze. Srebro wpada, to zawsze cieszy, ale mi się wydaje, że fantem dnia dzisiaj jest ten sygnecior z tą czachą. I to mnie najbardziej zastanawia. Wy jak będziecie wiedzieli, co to jest, czy to jest jakiś kurcze. Popatrzcie jeszcze w środku, jak on wygląda. Normalnie widać to złocenie. Widać to złocenie. Jego także może był jakiś taki pozłacany. Prostować go nie mogę, bo, bo się połamie. Nie chcę go prostować. Próbowałem coś, ale nie będę z nim tu kombinował. Także sygnecior, czacha. I to nie jest żaden ospust, żaden współczesny. To jest coś starszego. Fajna rzecz. Skowyt skowronka. <laughs> Skowyt skowronka. Kochani, ja się zawijam. Dla mnie, powiem może tak, wy ocencie, wy to zaliczcie do jakiej kategorii, czy to jest kategoria super, czy kategoria liczy się wypad. Dla mnie naprawdę fajne, fajne pierwsze wyjście takie znowu do lasu. Yy, co to za muchozol mi, patrzcie, a odleciał. Dla mnie naprawdę fajny wypad, srebro jest, jest fajny sygnet. Generalnie najfajniejsze jest to, że jest pochodzone. To, że cały mokry i wiecie, jak tak przysiądziecie, to zaraz taki chłodek robi, bo jak jakiś wiaterek. I to nie jest fajne, bo niby to ma schłod, niby chłodzi, ale wcale to jest takie nieprzyjemne. Ja się zawijam.
I tyle, nie? Fajnie było. Wam, jak filmik się podobał, wiadomo, dajcie subskrypcję, ci co jeszcze nie subskrybują, dajecie dzwoneczek, żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmikami. Komentarz, macie tam komentarz do wyboru, co za sygnet, czy chcecie plażówki, czy chcecie yy, laski. <laughs> O, to by na pewno, na laski to nie jeden by się rzucił, nie? No i tyle, ja się żegnam. Nara, do następnego. Uhuhu.